Witajcie, drogie skorpiony, co dla Was od 10 do 16 czerwca. No, powiem Wam, że na niebie kotłuje się, dlatego że Wasz patron we wtorek utworzy kwadraturę z Marsem. W środę będzie kwadratura Saturna i Merkurego, ale przede wszystkim ta kwadratura między Marsem a Plutonem. Oj, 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 może być u Was gorąco, przepychanki, kłótnie, zazdrość, te silne emocje, które często Wam towarzyszą, tutaj jakby będą spotęgowane. Może być trudno i w pracy, i w domu, w partnerstwie. Dopiero pod koniec tygodnia troszeczkę te trudne układy się zmienią, ale no, pierwsza karta <laughs> pokazuje, że jest dobrze. <laughs> I już ta trzecia karta pokazuje, że niestety trzy miecze w sercu pokazują, że możecie być bardzo zranieni. Kolejna karta, dziesiątka mieczy, mówi o definitywnym zakończeniu czegoś, drogie skorpiony. Natomiast karta wynikowa jest dobra. Czyli mam tutaj, mogę powiedzieć, taki przekładaniec, tak, dobrych i złych informacji. Coś ewidentnie, skorpiony, się kończy, tak? Trójka mieczy mówi o tym, że zostaliście zranieni albo będziecie zranieni na tyle, że zakończycie coś definitywnie. I tak jak mówiłam, to może dotyczyć zarówno relacji partnerskich, miłosnych, przyjacielskich, ale również pracy, tak? Tym razem nie popuścicie skorpiony, tak? Ale karta wynikowa jest bardzo dobra. Idziecie do zwycięstwa. Coś trzeba zakończyć, żeby zadziało się coś nowego. Życzę Wam, drogie skorpiony, bo wiem, że nie będzie łatwo, ale dacie radę. Jesteście silnym znakiem. Zawsze to powtarzam. Więc życzę Wam tego, abyście sobie ze wszystkim poradzili. No, czwórka buław mówi o dużej radości i zadowoleniu, więc po trudach do zwycięstwa. Pozdrawiam Was serdecznie, drogie skorpiony. Trzymajcie się.